Ja cześć, siemano, z tej strony Midi, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Oczywiście na starcie nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subika na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, wtedy będzie mi bardzo miło. A dzisiaj znajdźcie jakąś zmianę dużą w moim koncie. Macie na to 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Znaleźliście wielką różnicę. Popatrzcie tylko na moje żetony. Nie, to nie jest 38 żetonów. To jest 3800 żetonów. Wydałem 100, ponad 100 zł już na tą grę. Kupiłem za tyle, ile jest 1690. I teraz, więc co? Otwórzmy sobie na początek spin po prostu. Co będzie, co będzie, co będzie? I duplik astronauta. Dobra. Więc, albo wiecie co? Lecimy tak. 350. Zobaczmy, czy coś się trafi przez ten czas. Uwaga. Czemu? Czemu to nic się nie trafia? Halo. Powinna być jakaś legenda. O, legenda pierwsza. A niestety duplikat to jest. O, prawie kolejna legenda by była. Czemu tak dużo duplikatów? Ja nie mam tak dużo skinów. No nie. Legenda nie. Nie. Czemu legendy mi nie chce w ogóle dropnąć? Oszukane. O, wreszcie. Jakaś nowa. Co? To jeszcze nie koniec? No i to jest koniec. Co? Co, widzowie? <clears throat> Jak to jest? Nie, to jest koniec na stówę. Tak jest, więc mamy dwie legendy. A wiecie co? A jeszcze sobie. Zobaczmy. Nie gadaj! Jezus, tak blisko. O. Boż. Pewnie nie będzie czegoś specjalnego. Nie ma szans. O nie. Megalodon. Moim celem jest mieć wszystkie epickie skiny. <clears throat> To jest ciężkie do zrealizowania, ale jest możliwe. Banan! Nie, ja kocham banana. Banan to jest trzeci mój ulubiony skin.
Ten Inferno Dragon tak mi wyskakuje. Naprawdę, to jest... No nie! Przecież to jest naprawdę. Nie! Zaraz wybuchnę, naprawdę. Proszę. Supergal. Dzięki Bogu. Supergal, ja ją lubię. <clears throat> Akurat Supergala lubię. No i jak mówiłem, jeszcze jedno. Bum. Lecimy dół. Lecimy dół. Dawaj, proszę, coś fajnego. Jakby wypadło coś specjalnego. Banan! Nie! <clears throat> Ninja, nie. <clears throat> Czemu to mi nie wypada? Jest już tak blisko. A zarazem tak daleko. <clears throat> Te specjalne skiny naprawdę mnie wkurzają. O! Ale ją lubię. Goblin Mech. To był jeden z moich wymarzonych skinów. No, dawajcie. Dawajcie coś dobrego. Red Demon nie. Astronauta. Kurde! Ten lisek prawie był. Czy to jest ostatnie skręcenie? Chyba tak. Czy coś wypadnie z niego? Nie. Dobra. Dla was jeszcze sobie zakręcimy tyle. Będziemy mieć teraz 3000. Czy 3 spiny, dawaj. Czy coś wypadnie z tych 3 spinów? Robocik! Ale ja lubię robocika. Wow. Co jest? Dwie walkirie obok siebie. Fajnie, robocik. Jeszcze raz sobie o... Spróbmy 5. Zobaczymy, czy 5 się opłaca. Czy 10, czy 3. Mi się wydaje, że chyba 3 się najbardziej opłaca na razie. Chyba 3, no. 3 mają największe opłacanie. Najbardziej się opłaca 3, no. Bo z 5 nic nie wypada, patrzcie. No, nie. 3 się najbardziej opłaca. Tak, 3 się najbardziej opłaca. Jeszcze raz sobie 3 otwórzmy. A tak sobie. Nie, 4 kliknąłem. Dobra, może 4 się też opłaca.
Zobaczmy, czy 4 się opłaca. O, skeleton. Dobra, na razie się opłaca. Jest. Jakby to mi wyszło, to ja bym ciągle 4 kręcił. Chyba się opłaca. Na razie... Dobra, 3 i 4 się opłacają. Jeszcze raz sobie 3 zakręcimy. Boże, jak ja szaleję. A jeszcze 3, tak o. Tak z buta. 3. Pandziula, nie. <clears throat> Ninja? Nie! Kurde. Dobra, widzę, zobaczmy to. Ile mamy epickich. O Jezus, dużo nam jeszcze brakuje. Oj, dużo. Strasznie dużo nam brakuje. Brakuje nam 15 skinów epickich. Wiecie co? Spróbuję taki sposób. Zacznijmy legendy. Dobra, mam takie. Mam ile? 16, dobra. Więc otwieramy takim sposobem fajnym. A nie udaje. Nie udało mi się niestety. Nie! Czemu? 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 Supergal. Nie. Chyba 10 się nie opłaca. Tak mi się wydaje. 10 się nie opłaca. Nie. Trzeba mieć mocne szczęście, żeby się opłacało. No kurde, tak blisko jest mam. Nie. Jednak nie. Jednak zwracam te słowa. Zwracam, naprawdę, zwracam te słowa. Zwracam te słowa. Zwracam, zwracam, zwracam. Zwracam słowa, które powiedziałem. Zwracam, przepraszam, Kitka Games. Naprawdę, przepraszam. Jest. Przepraszam. Przepraszam. Zwracam. Naprawdę, zwracam. Przepraszam, co ja tu powiedziałem. A spróbujmy sobie ostatnie 10. Kurde.
4. Legenda by prawie była. Nie! To są jaja. Czemu? Ale ej, a serio ten specjalny skin, on robi wrażenie. Pewnie już nie będzie specjalnego. Nie. Penguin Weasel. No nie. Już teraz mi, jak nie wypadnie tu żadna legenda, to nie wiem. To jest dziwne. A może przez to, że tam zrobiłem takie mocne, że specjał mi wyszedł. Nie. Mikołaj Święty. Święty. Nie, proszę, żeby coś szło. No, chociaż jedna legenda. Dobra, widzowie. Jeszcze zróbmy sobie 5 spinów, tak. Widzowie. Zobaczmy, co będzie. Król! Nie! Czemu nie król? Czemu nie król? Ja chciałbym króla. Naprawdę chciałbym króla. Ten dynamitron, jak mi tam świeci. O, legenda. Red Panda, dobra. A jeszcze mi starczy na 5. To jest koniec już. Już koniec, nie wydajesz więcej. Już prawie połowę wydałeś tego. Da. Nie, no naprawdę. Znowu ta panda. Zatrzymaj się! <clears throat> Trzymaj, trzymaj! <clears throat> Czemu? Czemu? Zobaczmy moje skiny. Wow, dużo mam tych legend. Rzadkie. Epickie, pokaż mi. O, mniej jest. To zamiast 15 jest 11, 4 spadło. Ej, to jest mocne. Dobra, widzowie, to jest koniec na dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia. Cześć!